Witajcie kochani. Wczoraj odkryłam dużą perfumerię w mieście niedaleko mojego miasta, w którym mieszkam. Wreszcie odkryłam dużą perfumerię i zakupiłam spontanicznie perfumy wczoraj w tej perfumerii. I to jest Nirmala Molinard, matka Angela. Zrobię o nim osobną recenzję, ale chciałabym Wam powiedzieć, że po powrocie do domu zauważyłam, że pani pobrała mi z karty 3 razy za te perfumy. Zatem wróciłam dzisiaj do tej perfumerii. No i oczywiście pieniążki mi zwrócono. Przy okazji zrobiłam bardzo dużo testów bardzo ciekawych marek, których nigdy nie znałam. O tym też zrobię osobny filmik. Jacques Fate, nie wiem jak to się czyta. Francuskie, tradycyjne, piękne perfumy. A pani przeprosiła mnie za zaistniałą sytuację i dała mi w prezencie próbki. Dużo, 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 dużo próbek i Eliena hairspray. Także miło się to wszystko skończyło, na szczęście. No i będę robić recenzję o Nirmali i o nowych dwóch markach, które tutaj odkryłam, których nigdy wcześniej nie znałam. Piękne perfumy z mlekiem, z miodem, z whisky. Także taka to oto moja opowieść, kochani. Na szczęście, tak jak mówię, wszystko zakończyło się pozytywnie. I jeszcze chciałam Wam pokazać, że jak nigdy wcześniej po prostu przygotowałam się i po prostu napisałam sobie nazwy perfum, które chcę przetestować z tej perfumerii. Bo wiecie, jak to w perfumerii jest. Mamy zwykle torbę ze sobą, nie mamy długopisu pod ręką, wszystko jest takie ekscytujące. Dlatego przygotowałam się dzisiaj jak nigdy, jak nigdy, bo nie jestem osobą poukładaną. Po prostu wypisałam sobie nazwy perfum, które chcę przetestować i tylko sobie podchodziłam do półeczki i psikałam. I tym samym zaoszczędziłam dużo czasu. <laughs> Także polecam jednak przygotować się wcześniej, zanim pójdziemy do dużej perfumerii. Czas na kawę i ciacho i na oczywiście <laughs> wąchanie bloterków. Świeżo, świeżo spryskanych bloterków.
Czas wracać do domu. Zimno!